Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek i zapraszamy do zostania z nami przez najbliższe kilkanaście minut. Jesteśmy w Lidze A po jedenastym tygodniu rozgrywek, dzisiejszy magazyn. Coraz więcej wyjaśnia się w lidze, no i, i, i Rafis wygrywa z Void Mediką, a T B Edukacja ogrywa trzydziestkę czwórkę, to chyba takie najważniejsze wydarzenie. Na górze.
Najważniejsze to, co oznacza, że bliżej mistrzostwa jest Geozenit w tym momencie.
No te wyniki piątkowe poukładały się pod, pod, pod właśnie Geozenit.
Tak, tak. Geozenit musiałby teraz przegrać dwa ostatnie mecze, żeby mistrzostwa nie zdobyć, przez to potknięcie właśnie trzydziestki czwórki. Natomiast no, jeśli chodzi o Geo, akurat Geo w tym tygodniu nie grało, miało zaplanowany mecz z aerodynamiką, więc, więc siłą rzeczy ten mecz się nie odbył. Natomiast T E P, no, myślę, że zaskakująco wysoko wygrał z trzydziestką czwórką, która musiała radzić sobie bez kontuzjowanego Świdra i, i no, nie poradziła sobie zbyt dobrze. T E P zagrał no, dobre zawody, wygrał zdecydowanie, w dobrej formie był Michał Starmach, mimo że tam w końcówce meczu no to jednak przytrafił mu się Babol w tym sezonie tradycyjnie, ale akurat no, w wysokiej formie to w takim momencie, w którym wynik jeszcze nie był rozstrzygnięty, kilka ciekawych interwencji ratujących edukację od utraty gola.
No to już w tym sezonie tradycja.
Natomiast Rafis no, planowo można powiedzieć z Wojt Mediką wygrał, choć wiemy, że Wojt niespodzianki lubiła sprawiać, tym razem tej niespodzianki nie było. Rafis jest w znakomitej dyspozycji i czkawką będzie się odbijała, odbijała ta przegrana z Czyżynami zero do dwóch, gdzie, gdzie atakowali, przycisnęli, ale zatrzymali się na wodzie bramkarzu Czyżyn i, i no, można powiedzieć, że, że to właśnie bramkarz Czyżyn chyba pozbawił tytułu nawet Rafis, tak, bo, bo tak to się potem układało, że tych punktów może, może zabraknąć.
No i przed nami wydarzenie w następnym tygodniu, Geozenit, T B Edukacja. No niestety mecz nie o takim już ciężarze gatunkowym, jak spodziewaliśmy się przed sezonem. Natomiast niesamowite jest to, że Geo właśnie <laughs> meczem z T B może sobie zapewnić to mistrzostwo, prawda?
Tak, no mecz przede wszystkim myślę, że tutaj stawką prestiż i, i to, to głównie.
To na pewno.
Natomiast nie zapominajmy, że Geozenit jeszcze mistrzostwa nie wywalczył i, i jeśli przegra z edukacją, no to w ostatniej kolejce mecz z Klepą, która pewnie będzie bronić się przed spadkiem i tutaj może być trochę nerwowości, prawda?
No.
Wiemy już, że edukacja kiedyś rzutem na taśmę, gdy już wszyscy ją skreślili, wywalczyła mistrzostwo i Zożyrafa właśnie w ostatniej kolejce też z, z teoretycznie rywalem, który nie walczył o nic albo no, z niżej zdecydowanie notowanym, yy, straciła tytuł. Także rozstrzygać jeszcze sprawy nie można, natomiast no, Geozenit jest, jest w sytuacji bardzo komfortowej i, i wydaje się, że tego tytułu jest już bardzo blisko.
Natomiast chyba szykuje się niesamowite widowisko, patrząc, biorąc pod uwagę formę obydwu zespołów, prawda?
Tak, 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 więc
Więc jeśli tylko wszyscy zawodnicy przyjdą na to spotkanie, no to będzie konstelacja gwiazd, można powiedzieć, wieczoru.
widać, że T E P, T E P nie zamierza rezygnować z walki o, o No, pytanie, czy tytuł, czy podium, na pewno o podium walczy, prawda, więc tutaj myślę, że, że te, no, widać zresztą po meczu z trzydziestką czwórką, że mobilizacja nadal jest w tej drużynie, więc szykuje się niesamowite widowisko, niesamowite emocje też szykują się w walce o utrzymanie. Co prawda, y, przegrała w tym tygodniu Dzida i wydaje się, że, że no raczej się nie uratuje.
No tam chyba i tak naprawdę Aerodynamika to wiadomo, ale Formów, Dzida to już są zespoły, które raczej znajdą się w niższej klasie rozgrywkowej, no i zostaje to, to jeszcze ostatnie miejsce.
Jedno ostatnie miejsce i tam jest Klepa ma dwanaście punktów, jest w tym momencie w strefie spadkowej, te różnice tam są naprawdę nieduże. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że Klepa gra najpierw z Rafisem, a potem z Geozenitem. No i, i terminarz ciężki, więc już na czacie ktoś się wpisał, że Klepa Liga B. No wszystko wskazuje na to, że tak, natomiast trzeba jeszcze się wstrzymać, bo, bo dwanaście punktów to mm, pięt-, mo-, mogą wygrać jeden, czy nawet zdobyć na przykład cztery punkty i już ktoś inny do tej strefy spadkowej, e, wpadnie. E,
No, od tej strefy odsunęło się C A Sharks na pewno po, po super meczu z Egalite.
tak, C A Sharks, Drink Team wygrał z D T W, C A z Egalite, więc, więc te drużyny odskoczyły na razie, powiedzmy, na bezpieczny dystans. Natomiast jeszcze też teoretycznie pewnego utrzymania nie mają. Tak, no, tak jak mówię, właśnie Klepa może wygrać dwa mecze w teorii i, i mo-, może być jeszcze tam trochę zamieszania. Natomiast no, to będzie na pewno też ciekawa walka i zobaczymy, czy Klepa, która w tym tygodniu pokonała Piomet, mimo że przegrywała trzy do zera.
No i tak, pytanie, jakim składem przyjdzie Klepa, bo jeśli przyjdzie, jeśli przyjdzie Kalicki, Szyja, yy, Jamka, to ta drużyna naprawdę może, może sprawić niespodziankę.
No myślę, że przyjdzie najmocniejszym teraz, tak, bo tak i zo-, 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 zobaczymy, jak, jak będzie się spisywała w tych ostatnich meczach. W tym tygodniu pokonała pewnie Formów, mimo że przegrywała na początku nawet zero do trzech, no ale, ale ostatecznie zwyciężyła. No i tak jak mówiliśmy, Czyżyny, Drink Team i C A też przybliżyły się do utrzymania, wygrywając swoje mecze w tym tygodniu.
W takim razie zobaczmy na szóstkę tygodnia. To wszystko w tym programie, no i zapraszamy wszystkich na, zdaje się w piątek yy, będzie to wydarzenie, czyli T B Edukacja, Geozenit, no emocje gwarantowane. Do zobaczenia w programie już za tydzień.